No dobra, siema ludzie. Lecimy z tym Gothiciem trójką. No, w ogóle tyle czasu szukałem ostatniego tego ochoczego niewolnika do kopalni. On był kilka metrów od pozostałych. Znaczy się od pozostałego ochoczego tego gościa. No ale okej. Będziemy musieli pójść pogadać z tym naszym przewodnikiem. I przydałoby się pójść również do Samuela, nie. Do Mirzo. Dać mu tą nauczkę. Myślę, że powinniśmy dać sobie na spokojnie radę. No i poszukać później tego jego całego brata.
Zajęty jestem.
No. Zaraz tylko... Kto mi kulturnie powie, gdzie to było? Bo prawdę powiedziawszy nie pamiętam, czy kiedykolwiek ukończyłem wszystkie questy. Huh. Zresztą przyznam się wam bez bicia, że to jest mój pierwszy raz, kiedy gram w Gothica 3 bez kodów. Dobra, no to lecimy. Hamila możemy teoretycznie wydać, ale ja poczekam. Dobra, to jest on. Czyli Mirzo. Dobra, Mirzo. Dostaniesz wpierdziel od wujka Beziego. Żeby nie było. Dobra, ustawię się tak.
Uderzę cię teraz kilka razy w twarz na chwałę Agenaka.
Dobra. Nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem.
Seriously?
Pokaż mu... Tak!
A.
Właśnie tak!
1, 2. Teleport do Geldern. Cóż. Mogłem to ten okraść, ale jeszcze nie okradnę.
Jak będę wyzwalał miasta, to wszystko ukradnę, co się da i spieniężę.
O, moja głowa! Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia. Lepiej mi nie przeszkadzaj.
Żartujesz sobie?
Agenak, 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 gdzieś ty jest. Dawaj mi expa.
Mirzo sam się o to prosił.
Zdumiewające. Nigdy bym cię o to nie podejrzewał, Mora. Słono za to zapłacę.
No, ja myślę. Frajerze. Dobra, no to teraz moglibyśmy pójść...
Twoja decyzja. Lepiej się nie wtrącaj.
Gelden, tak. Gunok.
Musimy uderzyć tam. Ciebie to nie obchodzi.
Tak, moglibyśmy już w sumie pójść do Groka. Ale jeszcze tego nie zrobimy. Na razie pójdę zameldować temu ziomalowi, że ma już tych swoich pomocników.
Dobrze ci radzę.
I do Dawsona również pójdę, żeby mu powiedzieć, że Samuel poszedł robić za tanią pomoc domową. A raczej z złego złego tędyk byłoby najszybciej. Dobra, tylko muszę chwilę odsapnąć. Dobra, łyczek miksturki na wytrzymałość. No i lecimy. Gdyby nie te spadki, to miałbym ciągle około 40 FPS-ów. No dobra, ale te odcinki będą 10-minutowe, bo praktycznie ja czekam tylko, aż mi się skończy praca w jednej grze. No i później jeszcze pójdę zagrać sobie na botach przy ten Aatroxem, żeby nie było za smutno. Dobra, mogę ci...
Twarda skała.
Dobra, czyli mu nie mogę nic powiedzieć.
Lepiej już sobie idź. Nie chcę żadnych kłopotów.
Ale okej. Dobra, no to teraz lecimy do Dawsona, zobaczyć, czy on da nam expa. Za to, że taki kawał zapierdzielaliśmy sobie.
O, złote samorodki.
Już dalej nie mogę. Skradasz się jak jakiś złodziej.
Ich wcześniej tutaj nie było. Czyli widzę, że kopalnia działa.
Skradasz się jak jakiś złodziej. Lepiej już sobie idź.
O, panowie. No nie wiem, po co są te samorodki, skoro już je oddałem.
Dzięki, przyjacielu. Przynajmniej kopalnia znów działa. Bardzo się cieszę, że zechciałeś mi pomóc. Nareszcie mam spokój i mogę wrócić do swojej pracy.
Pokaż mi swoje towary.
Masz coś, co bym chciał? No raczej nie. Mam coś, co bym mógł ci sprzedać? Raczej nie. Może złote kielichy. Cię opylę. No i w sumie kłódzika. Tego praktycznie nie używam. To już kokosów z tego nie będę miał. Ale okej.
Pokaż.
Nie mogę ci tego sprzedać. Przynajmniej na razie. Nie mogę ci tego sprzedać. Przynajmniej na razie.
Okay. To lipa. No dobra, czyli co? Dawson zrobiony, to zrobione. No to teraz przydałoby się faktycznie znaleźć tego całego brata Mirzo. Z tego co pamiętam, on się nazywał H.E. Coś na M. Tak, już nie pamiętam, jak się nazywał. Ale chyba Mazin. No dobra, nie wiem, gdzie dokładnie to miejsce jest. Ciekawe. Miecz Węzela.
Okej, dobra, polatam sobie teraz mieczem Wenzela. No dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się i do usłyszenia za chwilę.